Dzień dobry Państwu. Szanowny Państwo, ja otrzymam zaraz prezenty dwa. Nie wiem jakie, ale ci wtedy wypowiem.
No Krzysztof, karmę dla psa, bo myślałem, że Nero wróci. Ale
Wróci, dziękuję.
mam nadzieję, że dostanie Nero.
Tak, odkładam na bok, bardzo dobrze.
I drugi bardzo ważny. Ode mnie i od Discorda.
Dzięki. Dzięki dla ciebie i dzięki dla twojego przyjaciela Discorda.
Discorda. Pokaż do, do światła, Krzysiek, co dostałeś.
Oj. Łańcuszek i krzyżyk.
Święty.
Święty. Ale muszę łańcuszek tu wprowadzić i muszę, żeby mieć na piersiach jego. Kurczę, ręce się trzęsą. Możesz mnie zapiąć?
No czekaj.
Bo ręce się trzęsą. Ja ci poświecę. Wezmę. Żeby ty widział.
Ja już zaprowadziłem tutaj, ale nie wiem, czy ci na szyję wejdzie. Czekaj. O, wyżej poświeć. O, dobra, widzę. Do tyłu. Do przodu teraz.
Dobrze?
Jeszcze wyżej. O, teraz widzę. Kurde. No, zapięty. Krzysiek, mały ten łańcuszek. Może na rękę sobie dasz, co?
Nie, nie, nie. Ja będę tu nosić. Ja kupię łańcuszek większy. Dziękuję bardzo za prezenty dla ciebie i dla twojego przyjaciela. Z całego serca dziękuję. I dziękuję dla pieska Nera. W poniedziałek albo we wtorek przyjedzie tutaj i będzie
Nie, trzeba pierwszy porządek tu zrobić na podwórku.
i będzie fajnie.
Krzysiek, a mówią, że Nera, Nera już adoptowali.
Nie, nieprawda to. Nieprawda to. To jest kłamstwo, oszustwo. Zawsze <coughs> dawno już mówili, że adoptowali. Ja sprawdzałem, Nero był i tak dalej. Nie dadzą Nera dotąd, aż ja się nie zgłoszę. Ja rozmawiałem z kierowniczką schroniska, mam nagrane i tak dalej. Nero, jak wyjdzie wyrok, po mojemu kierowniczka powiedziała, Nero wraca do nas. I, i wyszedł wyrok po mojemu i Nero wraca. Gdzie? Tu.
Do ojca.
Do ojca. Tak. I dostanie to O, od razu z miseczki i będzie jadł.
Czyli kiedy wraca Nero?
W poniedziałek albo we wtorek. Tu zrobię porządek i w poniedziałek jutro biorę się za porządki, żeby Nero, Nera przywieźć. Tak. I, szanowne Państwo, tyle. Jest, bierze się zimno, trzeba w piecu rozpalić i tak dalej, żeby,
No ja rozpalałem dzisiaj. W domu ciepło jest.
żeby, żeby było cieplutko i tak dalej. O.